Siemano, dzisiaj druga część HMP odnośnie nieznany vlog. Tym razem nieznany vlog, część druga, bo z tego co widzę tylko dwie są, czyli room tour.
Hello Kiki, hello Kitty, witam was w nowym odcineczku na moim kanale. Dziś będę wam pokazywał mój piękny pokoik. Ty masz tam kurwa taki bajzel, że brakuje tam tylko nasrać na środku, ty
Ja tam słyszę muzykę, czy o co chodzi?
mały degeneracie. Tato, cicho być, patrz na swój pokój. Ja mam czysto kurwa. Bo ci mama sprząta. Bo od tego ta kurwa jest.
Ja ci dam, kurwa, ty lamusie.
No nie, znowu to samo.
Kurde, ja tutaj praktycznie nic nie słyszę, co oni gadają. Co ja się domyślam, co oni mówią, czy kim ja kurde jestem. Oczywiście wspaniałe intro.
A więc zapraszam na room tour. Tu jest moje stanowisko, tutaj gram w kalkulator
Kalkulator, okej. No tak, podkładka taka typowa, na bardziej chyba nie youtubera, tylko taka chyba typowo szkolna. Laptop, sam nagrywam z laptopa, do tego monitor, no to po prostu takie moje stanowisko. Ja jedynie mam trochę więcej rzeczy na biurku. Klawiaturka w sumie rozmiarem nawet podobna do mojej. No i w sumie to tyle.
i Painta. Oglądam pornole.
Aha, gdzie gram w kalkulatora i Painta. No tak, no bo oczywiście laptop jest aż tak wydajny, że mogę grać aż w kalkulator, sobie non stop obliczać wartość mojego mózgu. Oraz chciałem też coś powiedzieć, ale żebym zapomniał. A, jeszcze ten Paint. No i mogę rysować swojego kutasa.
Śpię i jak jest coś do jedzenia w domu, to jem, ale to rzadko. Czasami też pierdolnę tu klocka, jak mi się nudzi. Tu jest moje łóżeczko.
Klocka na biurko? No o tym akurat jeszcze chyba nie myślałem. No to oczywiście piękny Kacper Ritz. Przyznam się, że już ten odcinek oglądałem u właśnie Kacpra Ritza, jak on tam z komentarzy coś oglądał ten film. Spodziewałem się tylko właśnie, że tutaj będzie ten plakat. No i po prostu zwykły plakat z chyba 100 subów, jeśli się nie mylę. Tutaj jest. No, zwykły plakat.
Jak widzicie, mam tu plakat z moim ulubionym piosenkarzem Kacprem Rejtem czy Rejzem, chuj wie jak to się wymawia. Jest taki ładniutki i pulchniutki. Kocham go.
Pulchniutki, oczywiście Kasper się wtedy tak wkurzył na to.
Lubię to łóżko, ale wolę spać na stojąco lub pod jakimś monopolowym. A to jest moje zwierzątko Mirek.
Pod czym?
Znalazłem go pod mostem, jest taki kochany i lubi się ze mną bawić. Tylko często mnie gryzie po kroczu, dlatego nic nie jadł przez tydzień. Raz
Gdzie pokoczu? Ja dobrze zrozumiałem? No dobra, nic nie jadł przez tydzień, no to okej, taka kara. Czemu on jest kurde krwawy?
jak moja mama mi przyszła posprzątać w pokoju, to poślizgnęła się na moim gównie i przypadkowo się z nim przespała. Daj mi wrócić pod most, proszę.
<laughs> Nie dość, że woli wrócić pod most niż siedzieć w ciepłym mieszkaniu, to jeszcze jego matka się kurde z nim przespała.
Zamknij ryj. A jeszcze jedna rzecz. Odziedziczyłem po ojcu umiejętność kleptomana i zajebałem z muzeum portret jakiejś suki. Lubię się przy niej bawić siurkiem.
Ta bawi się siurkiem i oczywiście tak się bawił, że aż wszystko jest nagle biało. Oczywiście nie wiadomo skąd.
Jezus Chrystus pyta, jaka jest najbardziej powalona rzecz, jaką zrobiłeś z kumplami. O kurczę, mógłbym wymieniać tak do rana, ile powalonych rzeczy zrobiliśmy. Ale wymienię jedno tak tematycznie. A jak chodziliśmy na
Co to jest za biała plama tutaj na ścianie?
roraty, to ostro się zbakaliśmy i przyszliśmy na mszę na golasa, więc Panie Jezu, niech się Pan na nas nie wkurwia.
No w sumie, jeśli Jezus był prawie co krzyżowany na golasa i oni też przyszli na mszę na golasa, to teoretycznie powinny być chyba równe uprawnienia, co nie?
Następne pytanie od PKPH0, jak nazywają się chłopaki? No to taka się nazywa Basia. Zakol się nazywa Kacper, Szczurek nazywa się Michał, a Kami to Kamil. Kokos pyta, po czym miałem
Czyli on chyba teraz wymienia tych wszystkich kolegów, których ma ze szkoły. Tak mi się przynajmniej wydaje i tyle chyba pamiętam.
największą niestrawność i czy kiedykolwiek zdarzyło mi się zwiedzać brzuch Miłosza od środka. Wydaje mi się, że na urodzinach od wujka miałem
Jak można zwiedzać brzuch Miłosza? What? Co on kurde, rozciął mu ten brzuch kurde nożem i o tak se kurde patrzył?
największą niestrawność. Wtedy zjadłem dwie nóżki od stołu i trzy czereśnie. A potem się posrałem na maksa. A brzuch Miłosza zwiedzałem
Dwie nóżki od stołu. Co on miał w głowie? Nie nic. To łysol. I bez obawy teraz na łysych.
chyba z 12 razy. Ten gruby kutas kiedyś zjadł mnie, bo pomylił mnie z lodówką. I to na tyle pytanek, dziękuję
Pomylił mnie z lodówką. No w sumie on jest ubrany na biało, ma takie biało-szare spodnie. No to mógł stwierdzić, że tą koszulę to się tak kurde otwiera i sobie wpieprzasz wszystko, co jest w lodówce, tylko że tym razem to on sobie chyba próbował wpieprzać wnętrzności.
wszystkim za pytania. Przepraszam, że nie odpowiedziałem na wszystkie, postaram się w następnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkich, cześć. Ej, a ja mam jeszcze jedno pytanie do ciebie. Jezu, tato, jakie? Kiedy kurwa zaczniesz się sam pocierać tytułku? Wyspierdalaj, coś ty
Co on tam powiedział?
kurwa.
No i to prawie zakończenie vloga jak w sumie w tym poprzednim odcinku. No to co, dziękuję wam za oglądanie, widzimy się za tydzień, a w piątek na beczce. Siemano.